Dobrze Rockuje.
Jeżeli chodzi o piosenkę roku, to nie ma absolutnie w niej ani grama rocka. Rocka. Jest sam hip-hop, czyli fasolki razem z Sokołem, jak urosnę, niesamowity mariaż, niesamowite połączenie. No i poza muzyką rockową, którą gramy na antenie, to w samochodzie bardzo często, w moim samochodzie, pojawiają się rymy, a to jest jeden z niewielu kawałków, który jestem w stanie włączyć i od początku do końca przesłuchać razem z moją córką, która ma 10 lat.
Piosenkę roku 2022 to jest to Matczyna intuicja w wykonaniu Anny Jurksztowicz z filmu Prosiaczek i Przyjaciele. I gdy na przykład próbowałam sobie przypomnieć, przygotować się tutaj do programu, czego słuchałam najczęściej, to mój telefon został zdecydowanie zdominowany przez piosenki dziecięce.
Ja wybrałam piosenkę Dance Devil Dance Avatar. Piosenka uważam, że jest bardzo dobra, jest zapowiedzią albumu, który Avatar ma wydać w styczniu albo w lutym. I ja ten zespół w ogóle bardzo, bardzo lubię po prostu. Widziałam ich pierwszy raz na Sweden Rock Festiwalu, jak jeszcze byli takim dość nieznanym zespołem i zrobili na mnie tak ogromne wrażenie, że potem po prostu każdą płytę miałam jako pierwsza i słuchałam od początku do końca i uwielbiam ich.
Moim utworem roku będzie utwór Jest nas więcej, właściwie był i Jest nas więcej Agnieszki Chylińskiej. Trochę to jest przypadek, dlatego że Agnieszka z tym singlem wyskoczyła jak Filip z Konopi, przysłowiowy, i to było akurat w czasie mojego urlopu i naprawdę nie pytajcie, jaka piosenka później królowała w czasie różnego rodzaju spotkań z przyjaciółmi, ale bardzo fajny numer, który na pewno będę pamiętać i fajnie, bardzo miło kojarzyć z rokiem 2022.
Dlaczego wybrałem Pink Floydów jako utwór roku? Przede wszystkim dlatego, że to smutna historia, no ale jednak cały ten rok był zdominowany przez wojnę na Ukrainie. I moim zdaniem to, że panowie z zespołu Pink Floyd się ze sobą zebrali, nagrali muzykę i stworzyli utwór Hey Hey Rise Up, to jest bardzo duże wydarzenie muzyczne w tym roku. Myślę, że skłania do dużych refleksji, zwłaszcza że to wszystko za wschodnią granicą cały czas się dzieje.
Piosenka roku. Miałem zagwozdkę, jeśli chodzi o tę kategorię, ale wtedy zadałem sobie jedno bardzo, bardzo ważne pytanie. Jaka piosenka sprawiła mi w tym roku najwięcej radości? I jest to... Tum, tu, tum, tu, tu. Nie będzie zaskoczenia. Black Summer formacji Red Hot Chili Peppers.
Dlaczego Black Summer? Black Summer dlatego, że to był wielki powrót Red Hot Chili Peppers, a ten rok wydaje mi się, że naprawdę należał do nich. Dwie płyty, powrót Johna Frusciante, światowa trasa. No jest się czym pochwalić i to Black Summer to był początek takiego wszystkiego. No i brzmi właśnie jak stare, dobre Red Hot Chili Peppers. To jest taki numer, który może być kwintesencją tego zespołu.
Pamiętam tuż przed premierą tego utworu zgasiłem światła w mieszkaniu, zapaliłem świeczkę, odpaliłem sprzęt audio. Żona tak na mnie patrzyła, chłopa mi pojebało, chłopa mi pojebało. Ale ja zrobiłem taki zarąbisty klimat, wiecie, jeszcze tylko brakowało Macadamian Girl, która by napierdzielała na bębenku.
I minęła północ i pojawił się nowy, długo wyczekiwany kawałek Red Hot Chili Peppers z Johnem Frusciante, Black Summer. Tak strasznie się cieszyłem.
Słuchajcie, to jest w ogóle odkrycie Eurowizji. Ja do tej pory nie znałem, albo inaczej, przed Eurowizją nie znałem Maneskina. Dopiero tak jak, to jest takie odkrycie jak ABBA. Oni pojawili się, to jest takie odkrycie jak Cleo, jak Edyta Górniak. To Eurowizja właśnie to jest niesamowity jakby taki konkurs, który odkrywa właśnie takie talenty. I spróbujcie teraz dostać się na koncert Maneskina w Warszawie. Nie ma absolutnie szans. Myślę, że nawet większa szansa jest dostać się na Metallicę, z całym szacunkiem, niż na Maneskina czy Moneskina. Ja cały czas mam problem jeszcze, jak to się wymawia. Uspokój się.
Jeżeli chodzi o album roku, dwa sławy z archiwum X2. Jarosław, Radosław. Radosław i Jarosław. Dwóch panów, którzy, tak jak Sokół wyróżnia się charyzmą, głosem, ręce, to oni wyróżniają się niesamowicie napisanymi tekstami. Zaraz, zaraz pojawią się przykłady. Panowie pochodzą z Łodzi i właściwie jest chyba jedyne, czym Łódź może się pochwalić, jeżeli chodzi o teksty, które pojawiają się na tej płycie, jeżeli chodzi o piosenki, to szanowni państwo, dwa sławy. Ja paszmato, dawaj mnie flakon. Albo zdejmujesz bryle, albo idę w kimę. Jaro do Radego piją whiskiego, menele z Łodzi głosują na Kwaśniewskiego. Jak nie pije, dyplomata, jak popije, wszystko szmata. Czy to nie jest piękne?
To, co widzicie z tyłu, to jest Celina w wykonaniu Julii Pietruchy z płyty Pieśni Współczesne. To jest projekt Miłosza i zespołu Śląsk. I jest to zdecydowanie moja płyta roku. W tamtym roku była to moja płyta roku i w tym roku to też jest moja płyta roku. Polecam wykonanie numeru przez pana Orlińskiego, który zresztą u nas się też pojawił u Wojtka w rozmowie w Tak Trzeba Żyć. No i oczywiście pieśń ostatnia, to się nazywa, czyli to jest ostatnia piosenka, którą śpiewała Kora. To jest zarejestrowane z jakiegoś innego koncertu. Oni to po prostu wzięli, dostali zgodę od Kamila Sipowicza i wykorzystali to właśnie w tym wykonaniu, w tej pieśni ostatniej. I w tym koncercie w wersji live śpiewa to Kaja. I jest to... Oh.
Kolejna z takich powiedzmy miejsc ex aequo, bo tutaj wiele krążków mogłoby się znaleźć na moim numerze 1, ale tutaj jednak osobiste preferencje się pokazały, bo jestem fanem Ozzy'ego, lubię jego twórczość solową, lubię jego twórczość Black Sabbath, chociaż tutaj jednak jestem w obozie Dio, to kawałki i płyty z Ozzym też oczywiście bardzo lubię.
Ja się zgadzam z Mikołajem, że ten krążek jest najlepszym krążkiem tego roku. Jakby Ozzy jest księciem ciemności. No, To jest królem ciemności, on jest w ogóle 10 na 10 po prostu.
Ta płyta jest po prostu fenomenalna. Tam każdy numer mógłby być osobnym singlem, Ozzy mógłby je po prostu wydawać przez kolejne 2 lata i wszyscy by byli zadowoleni. Przede wszystkim jest zróżnicowanie tam, może nie jakieś ogromne, ale mimo wszystko jak na Ozzy'ego jest, to jest za sprawą gości. Jest trochę takiego typowego, solowego Ozzy'ego z takimi balladkami. Sama płyta kończy się bardzo fajnym takim bluesowym klimatem, takim akcentem. Więc po prostu to jest płyta, która od początku do końca nie nudzi i można jej słuchać na okrągło.
Ja mam wrażenie, że trochę słychać takiego Ozzy'ego z lat 80. może w tej płycie. Nie jest taki goniący za takimi nowymi trendami, bo ta poprzednia płyta, mam wrażenie, że miała być taka bardziej nowoczesna, a ta jest takim trochę powrotem do tych lat 80. i bardzo, bardzo mi się podoba.
Lady Pank, dlaczego wybrałem MTV Unplugged? Ponieważ miałem ogromną przyjemność być i uczestniczyć w koncercie na żywo. Zagrali fantastycznie, wszystkie dźwięki w punkt, wszystko brzmiało idealnie. Bardzo fajne, nowe propozycje i kompozycje. Wszystko to, no, goście specjalni, wybitni. A więc myślę, że Lady Pank, który na scenie muzycznej jest już od tylu lat i mieli już i koncertówki, i mieli koncerty Unplugged, cały czas jak to wino. Im starsi, tym lepsi, więc uważam, że to jest naprawdę dobra płyta.
Na początku myślałem, że wybiorę Żulczyka, bo strasznie lubię Żulczyka, ale potem sobie uświadomiłem, że to nie jest program o książkach, ale program muzyczny. Bardzo mi się podoba również to, że to jest kolejny artysta, który nie kryje się z tym, że trochę tak jak ja, czyli no, chodzi na tę siłownię, ale jednak opuszcza dzień z nogami. Więc bardzo fajnie się tego słucha. Podobno jest tak, że najbardziej podobają nam się te utwory, które znamy. No bo jak ma mi się podobać piosenka, której nie znam, prawda? Więc to jest kolejny przykład na to, że jeszcze mi się to nie osłuchało, jeszcze mi się to nie obrzydziło, a wręcz w drugą stronę, im więcej słucham Żurkowskiego, tym więcej mam takiego poczucia, że kurde, no jeszcze rok nie umarł w tym kraju.
Jest taka kompilacja. Robert Makłowicz przez 3,5 minuty mówi papryka. Papryka, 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 papryki, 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 papryczki, papryczki, papryczki i jest znów papryczki. Red Hot Chili Peppers. Ten zespół wydał w tym roku dwa albumy. I gdyby z tego albumu wyrzucić kilka słabszych numerów i z tego albumu też wypierniczyć kilka słabszych numerów, to powstałaby płyta genialna. Najlepsza płyta roku 2022, The Best of Unlimited Love and Return of the Dream Canteen. Album roku świat. Ja w ogóle zaryzykuję stwierdzenie, że gdybym miał jednak mimo wszystko wybrać tę płytę albo tę płytę, to chyba bym wybrał Teraz ukazał się singiel, nowy The Shape I'm Taking, który jest zarąbisty i nie ma go ani na tej płycie, ani na tej płycie. Powariowali. Głupki.
Rammstein to jest marka sama w sobie. Panowie w tym roku wydali fantastyczny album Zeit, zresztą który album ze zespołu Rammstein nie jest fantastyczny. Bardzo dobra muzyka, bardzo ciekawe teledyski, coś przepięknego, piękna, piękna robota.
Uspokój się.
Kiedy pada pytanie najważniejsze muzyczne wydarzenie 2022 roku, to ja bym powiedział, że dla mnie najważniejszym muzycznym wydarzeniem 2022 roku był powrót wielkich wydarzeń muzycznych, które dawały nam oddech w tych absolutnie popapranych czasach. No i gdybym miał tak wybierać ten koncert, który zostanie w mojej pamięci, no to na pewno sentymentalna podróż z formacją Iron Maiden, ale i takim wydarzeniem, które mimo wszystko najbardziej zostanie w moim serduszku, to koncert formacji Coldplay na Stadionie Narodowym. A ktoś powie, że to takie mało gitarowe, że to takie wesołe, że to takie troszeczkę pierdzące, że to takie kolorowe i właśnie chyba tego wtedy potrzebowałem. Lasery, konfetti, kule, kuźwa, na całym stadionie i ci ludzie, którzy się autentycznie do siebie przytulali.
Nie lubię Nothing But Thieves ze względu na muzykę, chociaż sama warstwa taka melodyczna jest bardzo fajna i jest w moim guście. No i to było też wydarzenie roku dla mnie. Byłam na ich koncercie, który się odbył 7 albo 7 kwietnia. I mogłam z nimi zrobić wywiad, który możecie zobaczyć na naszym YouTubie. To był mój drugi wywiad z nimi i to była druga taka naprawdę super przyjemność. To są muzycy, którzy są no zupełnie normalni, zupełnie zwykli z jednej strony, ale mają bardzo fajne teksty. Kiedy ich Moral Panic wyszła 2 lata temu, kiedy zaczęła się pandemia, no to wtedy ten teksty mi bardzo odpowiadały i wróciłam do tej płyty w tamtym roku, kiedy zaczęła się wojna w Ukrainie i znowu jakoś zaczęło to tak rezonować mi bardziej.
Jako wydarzenie roku wybrałam koncert Yungblooda na Expo i jakby z tej prostej przyczyny, właściwie z kilku prostych przyczyn, to był jeden z pierwszych takich dużych koncertów, na których byłam po tym takim całym pandemicznym zamieszaniu i te koncerty zaczęły się odbywać na taką jakby większą skalę, w większych w ogóle przestrzeniach. No na pewno dostarczył mi dużo, dużo jakichś dobrych emocji. Poza tym miałam okazję rozmawiać z Yungbludem, więc można to zobaczyć na naszym YouTubie. Są takie koncerty, na które się przychodzi i ogląda się je trochę jak spektakl, a są takie koncerty, które po prostu czujesz taką dobrą energię od tych muzyków. I Yungblud jest w tej drugiej kategorii. Jakby nie jest to jakieś spektakularne wydarzenie, na którym, nie wiem, latają tutaj kisi po prostu na jakichś platformach, perkusja się nie obraca, ale czuć, że to jest taki dobry koncert z takim fajnym przekazem, dużą energią.
Kurczę, no byłem na tym koncercie. Coś niesamowitego. Absolutny przypadek, że pojawiłem się na tym koncercie, ale to jak wszystkie dobre rzeczy w moim życiu, one dzieją się przypadkowo. I byłem na koncercie, gdzie nie spodziewałem się aż takiego show. To znaczy w momencie, kiedy pojawia się kilku, było nie było, starszych panów, nawet z mocniejszym make-upem niż ja, to jednak koncert Kissów pokazuje, że Z tym trzeba się urodzić. Ja byłem pod wielkim wrażeniem, kiedy muzycy Kiss na takich platformach, o właśnie to teraz możecie zobaczyć, podnosili się wręcz pod sufit. Słuchajcie, ja mam lęk wysokości i jak ja zobaczyłem, na jakiej wysokości oni potrafią grać, do tego jeszcze przejazd taką tyrolką na środek sceny, żeby widzowie byli bliżej wokalisty, taki wręcz, tak można powiedzieć, taki dedykowany koncert. Trochę człowiek czuł się, jakby był no, elementem trochę scenografii tego wydarzenia, więc naprawdę coś niesamowitego.
Wybrałem Guns N' Roses. Dlaczego? Właściwie z dwóch powodów. Ja nie byłem w tym roku na żadnym dużym wydarzeniu muzycznym, ani właściwie na małym <laughs> też nie. Głównie z przyczyn ekonomicznych. Wybrałem Guns N' Roses dlatego, że moim zdaniem to oni są odpowiedzialni za rozsypanie się Stadionu Narodowego. Bo zagrali długaśny set, jeżeli dobrze pamiętam, to tam 2 godziny z hakiem i było naprawdę, naprawdę głośno. Nie trzeba było nawet na tym koncercie się pojawiać, żeby go posłuchać.
Zostałam zaproszona na koncert grupy Red Hot Chili Peppers do Bratysławy. Niestety panowie w tym roku postanowili nie wystąpić w Polsce, czego bardzo żałuję, natomiast nadrobią to w roku 2023. Wielki powrót Johna Frusciante do Papryczek, coś, co każdy powinien zobaczyć na żywo. Byłam na setkach koncertów, natomiast połączenie i chemia, jaka panuje na scenie podczas koncertów między Flea a Johnem Frusciante, jest nie do opisania.
Wydarzeniem roku dla mnie absolutnie, no były dwa wydarzenia, czyli to, co wspominałem, to koncert zespołu Lady Pank MTV Unplugged. Przede wszystkim dlatego, że byłem na takim wydarzeniu pierwszy raz i było to bardzo przyjemne. I to, co widzicie za moimi plecami, to jest zespół Kwiat Jabłoni, który pojawił się na Woodstocku, czyli na Poland Rock Festiwalu. Dla mnie osobiście Kwiat Jabłoni już kilka lat temu jest odkryciem. Niesamowitym odkryciem, bardzo przyjemna muzyka, słucha się tego magicznie, cały czas trwają. Fajnie, że dzieci Kuby Sienkiewicza poszły absolutnie swoim torem, zrobili coś nieprawdopodobnego i te tłumy, które stały przed sceną i śpiewały praktycznie każdą ich piosenkę, świadczą o tym, że to naprawdę bardzo wartościowa kapela. Zresztą jak macie ochotę, wbijajcie na YouTube, tam będziecie mogli zobaczyć ten koncert, jeżeli ktoś na nim nie był.
Uspokój się.
Słyszeliście o tym, że będzie, albo już jest wspólny utwór Marianny Schreiber i Marcina Najmana? Jak myślisz, ile taki utwór będzie trwał? 3 minuty? 3 minuty? 3,5 minuty? 3,5 minuty. Najdłuższa porażka Marcina Najmana. Maja Staśko wydała singiel, który nazywa się Szmata? A wiem, kurwa, czekacie na komentarz. Nic nie powiem. <laughs> Nic nie powiem, absolutnie. Słuchałem ostatnio podcastu rozmowy z Mają Staśko. Dobra jest, w sensie merytorycznym takim. Biła się? I wygrała? 30 sekund?
No bo ta druga się odwróciła i usiadła na kolana i uznała, że nie walczy dalej.
Dlatego ja złego słowa na Maję Staśko nie powiem.